Witam Was serdecznie. Dzisiaj zerkniemy sobie na zasilacz Silverstone'a. Nie wiem, czy ta marka wszystkim z Was jest znana. Generalnie produkują oni właśnie zasilacze, obudowy, chłodzenia, jak również wentylatory. Dzisiejszy zasilacz jest o mocy pięćset watów. Jest to seria Strider Essential. Z ważniejszych rzeczy. Certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Tutaj producent chwali się sprawnością do osiemdziesięciu ośmiu procent przy dwustu trzydziestu woltach. Pojedyncza linia dwanaście woltów. Również mamy aktywne P F C, co wpływa pozytywnie na sprawność zasilacza i cichy wentylator, ale o tym się przekonamy już za chwilkę. Przejdziemy później również do omówienia rozkładu poszczególnych linii. osiemdziesiąt osiem procent tej wydajności, sprawności tak naprawdę zasilacza osiągane jest przy około pięćdziesięciu procent obciążenia i wentylator pracuje na bardzo niskich obrotach, około sześćset obrotów na minutę, dopiero później wzrasta jego szybkość wraz z obciążeniem zasilacza. Okablowanie sobie omówimy za chwilkę już na żywo, także nie będę tego czytał z opakowania. A rozkład linii na linii trzy i trzy wolta dwadzieścia amperów, na pięć woltów również dwadzieścia amperów. Łączna obciążalność tych dwóch linii sto trzy waty i pojedyncza linia dwanaście woltów, łączna obciążalność na tej linii czterysta pięćdziesiąt watów i ampery trzydzieści siedem i pół. Także tyle, jeżeli chodzi o ważniejsze rzeczy. A teraz pozwólcie, że zajrzymy sobie już do środka. W pudełku standardowo znajdziemy instrukcję obsługi, kabel zasilający, jak i również cztery śrubki do przykręcenia zasilacza. Rzecz jasna sam zasilacz, do którego teraz właśnie przejdziemy. Zasilacz standardowych rozmiarów, także bez problemu zmieści Wam się do każdej obudowy. Na jednym z boków znajdziemy tabliczkę znamionową. Tej czytał Wam drugi raz nie będę, takiego sensu nie ma. Z tyłu standardowo otwory wentylacyjne, włącznik, wyłącznik, wejście na kabel zasilający i wentylator sto dwadzieścia milimetrów schowany pod grillem. Kable oczywiście są nieodpinane, bo jest to zasilacz niemodularny, natomiast oplot widzę tylko i wyłącznie na kablu dwadzieścia cztery pin. Teraz omówimy sobie okablowanie. Długości kabli zobaczcie na ekranie. Zaczniemy od dwadzieścia cztery pin. Końcóweczka dwadzieścia plus cztery, czyli rozłączana standardowo. Kolejny kabel, który wpadł mi w ręce, jest to P C I Express, dwie końcówki sześć plus dwa i sześć pin, także możemy zasilić jedną kartę graficzną. Następny kabel jest to oczywiście kabel E P S do zasilania procesora, końcówka dwa razy cztery pin, czyli w sumie osiem. I kable peryferyjne, kabel SATA, trzy końcóweczki dość daleko od siebie, szeroko rozstawione, natomiast ponieważ nie mamy oplotów na kablach, nie będzie problemu z włożeniem tego w obudowie i domknięciem paneli bocznych. Co ważne, każda z końcówek jest pod kątem dziewięćdziesiąt stopni ustawiona. Kolejny kabel również z trzema końcówkami SATA, identyczny dosłownie. I ostatni trzy razy Molex, z końcóweczką floppy, czyli do zasilania na przykład karty dźwiękowej czy też czytnika kart. Tak wygląda okablowanie, a teraz przejdziemy sobie do krótkiego testu. Zanim zaczniemy testy, muszę Wam tutaj coś wyjaśnić, mianowicie tester niestety ma źle skalibrowaną linię trzy i trzy wolta, zawyża napięcia i to dość znacząco. Mianowicie na testerze jest trzy czterdzieści osiem wolta, a na mierniku trzy trzydzieści siedem, dokładnie zero jedenaście wolta przekłamania, także ta linia jest źle skalibrowana po prostu. Natomiast linia pięć wolt i dwanaście wolt bez zarzutów pokrywają się odczyty z miernikiem. Dlatego dzisiaj wyjątkowo przeprowadzimy sobie teścik w ten sposób, że napięcie trzy i trzy wolta będziemy odczytywali z miernika, a później tester musi zostać skalibrowany. Za chwilkę zmierzymy sobie poziom głośności zasilacza pod lekkim obciążeniem około dwudziestoprocentowym, tak abyście mieli świadomość, jak on pracuje w czasie spoczynku. Niestety nie będę miał możliwości sprawdzania głośności zasilacza podczas obciążenia, ponieważ to miernik mój, ponieważ sam tester posiada kilka wentylatorów dość głośnych i one będą przekłamywały odczyty wentylatora na zasilaczu. Także jedziemy dalej. Teraz zmierzmy sobie poziom głośności zasilacza przy obciążeniu około pięćdziesiąt procent z odległości czterysta centymetrów. Tło to jest trzydzieści trzy i osiem decybela. trzydzieści cztery decybele, czyli naprawdę cichutko, niewiele ponad poziom tła. Pierwszy test na delikatnym obciążeniu dwadzieścia procent dobiega końca. Napięcia trzy trzydzieści sześć, pięć zero dziewięć i dwanaście dziesięć, nie mam żadnych zastrzeżeń. A teraz zapraszam Was na teścik już na obciążeniu pięćdziesiąt procent. Test na obciążeniu pięćdziesiąt procent dobiega końca. Zwróćmy uwagę na napięcia. trzy trzydzieści cztery na linii trzy i trzy wolta, pięć dziesięć na linii pięć wolt i jedenaście dziewięćdziesiąt sześć na linii dwanaście wolt, wręcz idealne napięcia. Także teraz sobie obciążymy zasilacz na maksa sto procent, a później będziemy testowali sobie jeszcze maksymalne obciążenie linii dwanaście wolt. Kończymy test na obciążeniu zasilacza czterysta osiemdziesiąt siedem watów. Napięcia trzy i trzy wolta wręcz idealnie, pięć zero trzy, jedenaście osiemdziesiąt jeden, czyli wszystko w jak najlepszym porządku. A teraz ostatni test, jaki sobie przeprowadzimy, będzie to crossload, czyli damy maksymalne dopuszczalne tutaj obciążenie linii dwanaście wolt i minimalne linii trzy i trzy i pięć wolta. Kończymy ostatni test. Jak widać, obciążenie na linii dwanaście wolt czterysta czterdzieści dziewięć przecinek cztery wata, czyli praktycznie maksymalne. Dałem po dwa ampery na linię trzy i trzy i pięć wolta. Zwróćmy uwagę na napięcia trzy trzydzieści dwa linia trzy i trzy, pięć dwadzieścia dwa, czyli dość wysoko, ale cały czas jeszcze w granicach norm A T X i jedenaście sześćdziesiąt jeden, jeżeli chodzi o napięcie dwanaście wolt. Także jak najbardziej wszystko w porządku. Teraz zapraszam Was już na krótkie podsumowanie.
Czas na krótkie podsumowanie, jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, mianowicie wykonałem pierwszy test zasilacza testerem, obciążając go sztucznie, a nie używając komputera, także mamy teraz więcej możliwości, jeżeli chodzi o testy. Nie obyło się oczywiście bez małych wpadek, niestety tutaj ten tester wymaga delikatnej kalibracji na linii trzy i trzy wolta, są przekłamania w napięciach i również nie mogłem dla Was obliczyć niestety sprawności, bo również miałem kilkuprocentowe przekłamania, jak wiadomo kilka procent w przypadku sprawności to jest sporo. Dlatego tych wyników tutaj nie użycie w moim akurat teściku. Jeżeli chodzi o sam zasilacz, to jest raczej jednostka budżetowa przeznaczona do komputerów, które nie są zbytnio rozbudowane. dwieście złotych około, sto dziewięćdziesiąt dokładnie, przyjdzie Wam za niego zapłacić, także naprawdę przyzwoita cena. I w tej cenie dostaniecie naprawdę kawałek fajnego sprzętu. Przede wszystkim zasilacz jest bardzo cichy w czasie spoczynku, nawet pod obciążeniem pięćdziesięcioprocentowym nie ma tutaj problemu i nie powinniście usłyszeć wentylatora w tym zasilaczu. Przy stu procentach trudno mi powiedzieć, jak to wyglądało naprawdę, ponieważ wentylatory, które są w testerze zamontowane, no dość głośno się zachowywały i trudno było mi tutaj to zmierzyć, także takiego testu dla Was przeprowadzić nie mogłem. Okablowanie, no tutaj tylko opleciony jest kabel dwadzieścia cztery pięćset z minusem i plusem można powiedzieć, dlatego że mm, oczywiście względy estetyczne idą na minus, bo nie mamy oplotów na kablach, natomiast względy, że tak powiem, praktyczne to jest akurat plus, ponieważ te kable łatwiej będzie ułożyć w obudowie, mniej miejsca zajmują, łatwiej będzie dopchnąć panele boczne w obudowach, zwłaszcza które mają miejsca mało na zarządzanie kablami. Także tutaj są plusy i minusy akurat tego rozwiązania. Sama długość kabli bez zarzutów naprawdę wystarczy do każdej praktycznie obudowy midi tower, nawet troszkę większej, nie będzie tutaj żadnego problemu. I sama ilość złączek, jak mówię, to raczej do mniej rozbudowanych komputerów, ale również bez najmniejszego problemu możecie zbudować sobie komputer gamingowy e, oparty o ten zasilacz i wtyczek Wam z pewnością nie zabraknie. Jednostka oczywiście nie jest modularna. Jeżeli chodzi o same wyniki testów, bo to jest najważniejsze, widzieliście, jak wyglądały napięcia, naprawdę podczas testów stabilne, bardzo stabilne, praktycznie zero było ruchów napięć. Natomiast co również jest ważne, no nie muszę dodawać, że były oczywiście one w normach A T X, natomiast co również jest bardzo ważne, to jak wygląda regulacja poszczególnych napięć, czyli jak zachowują się napięcia w momencie różnego obciążania zasilacza, czyli na dwudziestu, pięćdziesięciu i stu procentach, ja akurat takie testy wykonywałem i ta różnica nie powinna przekraczać trzech procent, czyli tutaj różnica powinna mieścić się w trzech procentach i to jest norma. Spokojnie zasilacz się wyrobił, bo dwa przecinek cztery procent było na linii dwanaście woltów bodajże i około jeden przecinek osiem, jeden przecinek cztery procent na linii trzy i trzy i pięć wolta. Wykresiki zobaczycie na moim labie, I T P C Labie, także linka umieszczę w opisie tego filmiku, także będziecie mieli tam wykresy, jak wygląda regulacja napięć, jak wygląda właśnie jeszcze, jak wyglądają tętnienia napięć, bo nie zrobiłem tego testu na żywo, zrobiłem po prostu screenshoty. Mam teraz taką właśnie możliwość, żeby takie teściki dla Was zrobić. Tętnienia napięć również są w normach, troszkę mogło być niższe tętnienie na linii pięć wolta, pięć wolt, ale nie ma naprawdę tragedii, wszystko jest jak najbardziej mieści się w widełkach. I ostatni test, jaki dla Was przeprowadziłem, tak naprawdę tym testem się nie sugerujcie, to jest tylko dla Waszej informacji, bo czegoś takiego nie uzyskacie na co dzień w Waszym komputerze. Test crossload, czyli minimalne obciążenie linii trzy i trzy i pięć wolta, po dwie ampery tam dałem i maksymalne obciążenie linii dwanaście woltów. Także to ma pokazać tylko, jak wygląda niezależna regulacja napięć zasilacza. Tak naprawdę tylko te testy tak naprawdę są dlatego przeprowadzane. Niemniej jednak nie jest on istotny, nie bierzcie tego sobie do serca, że tak powiem. Jeżeli chodzi o zasilacz, ode mnie leci rekomendacja, jak najbardziej mogę go polecić. sto dziewięćdziesiąt złotych to naprawdę jest dość przyzwoita cena. Z pewnością zasilacz da sobie radę z każdym komputerem gamingowym bez najmniejszego problemu. Weźcie tylko jedną rzecz pod uwagę. Jeżeli przyszłoby Wam do głowy kupowanie karty graficznej z dwoma wejściami osiem pin P C I Express, tymi zasilającymi, zasilacz posiada sześć plus dwa i sześć, czyli musielibyście stosować przejściówkę. Natomiast większość kart, nawet tych bardzo wydajnych, posiada właśnie wejścia sześć plus osiem. Także problemu być nie powinno. Tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu. Hej!